Cześć, dzień dobry drodzy przyjaciele, witam i pozdrawiam z Hamburga. Moin aus Hamburg. Dziś wtorek, 3 stycznia. Ja jestem Herr Hamburger, to Pressespiegel aus Deutschland, czyli wiadomości prasowe, przegląd prasy z Niemiec. Tematy na dziś to m.in. Die unbequeme Wahrheit über die Silvesterschlacht, niewygodna prawda o bitwie sylwestrowej, schwieriger Kohleausstieg in Deutschland, trudne odejście od węgla w Niemczech. Wir legen los. Nie minęły w Niemczech jeszcze echa Sylwestra, no i od tego tematu oczywiście zaczniemy. Der Spiegel. Kanzler Scholz zeigt sich nach den Attacken an Silvester bestürzt. Innenministerin Faeser will empfindliche Freiheitsstrafen verhängen. Auf strengere Gesetze will die Regierung allerdings verzichten. No i Spiegel pisze o Scholzu, który jest przerażony po atakach Sylwestra. Minister spraw wewnętrznych Nancy Faeser chce nałożyć surowe wyroki więzienia. Rząd chce jednak zrezygnować z surowszych przepisów, surowszych ustaw. Gazeta Bild dalej w temacie Sylwestra. Die unbequeme Wahrheit über die Silvesterschlacht, junge Männer häufig mit Migrationshintergrund. Gazeta Bild pisze o niewygodnej prawdzie w bitwie sylwestrowej, pisze o młodych mężczyznach, często ze środowisk migracyjnych, którzy w tych zamieszkach brali udział. No i mam jeszcze komentarz do tej sylwestrowej nocy. Diese Krawalle sind auch ein Migrationsproblem. Gazeta Bild dalej pisze o tym, że te zamieszki są również problemem migracyjnym. Na moment pozostajemy jeszcze przy temacie Sylwestra. No i mamy panią minister obrony narodowej, Christine Lambrecht. Christine Lambrecht hat sich mit einem Silvestervideo blamiert und selbst ihr eigenes Ministerium will nichts damit zu tun gehabt haben. In der Ampelkoalition herrscht Fassungslosigkeit. Pani Lambrecht zbłaźniła się filmem sylwestrowym, pisze o tym między innymi Der Spiegel. Nawet jej własne ministerium, czy ministerstwo, sorry, twierdzi, że nie miało z tym nic wspólnego, że to była prywatna jej inicjatywa, to całe wideo. No i w koalicji rządzącej panuje teraz rzeczywiście oszołomienie, wszyscy się pytają, co ta pani Lambrecht tam robi. No dobra, ale teraz trochę na pocieszenie, czy tak dla ochrony pani Lambrecht. Die bei Manövern in Niedersachsen ausgefallenen Puma rollen wieder, zumindest fast alle 17 von 18 Pannenpanzer wurden Ende vergangenen Woche von Rheinmetall repariert. Trzeba przyznać, że 17 z 18 tamtych zepsutych czołgów Puma znowuż jeździ. Te Puma w ubiegłym tygodniu, wiecie, podczas ćwiczeń w ogóle żaden z nich nie ruszył, no teraz 17 jeździ. To tak trochę na poratowanie, jak mówię, pani minister obrony narodowej. No i na temat tych czołgów Puma zapraszam jeszcze na materiał Tagesschau.
Schützenpanzer Puma wohl wieder einsatzbereit. Etwa 2 Wochen nachdem bei einer Schießübung der Bundeswehr 18 Pumas ausgefallen waren, sind laut dem Hersteller Rheinmetall 17 Panzer wieder repariert. Nur bei einem seien größere Arbeiten notwendig. Als Reaktion auf den Ausfall hatte Bundesverteidigungsministerin Lambrecht den Kauf neuer Pumas erst einmal ausgesetzt.
Trochę gospodarki teraz. Business Insider. Schädliche Deckel und Bremsen. Eingriffe in die Preise mögen populär sein, sie schaden in der Regel aber mehr, als sie nutzen, warnt Vizepräsident und Konjunkturchef am Kiel Institut für Weltwirtschaft. Słuchajcie, szkodliwe zablokowania cen, szkodliwe hamulce cen, interwencje są dość popularne na rynku właśnie cenowym, ale zwykle wyrządzają one więcej szkód niż pożytku i pisze tutaj o tym wiceprezes, główny ekonomista Instytutu Gospodarki Światowej w Kilonii i pisze to w Business Insider. PCK Raffinerie Schwedt erreicht ersten Meilenstein. Seit Jahresbeginn läuft die Raffinerie nur noch mit anderen Lieferanten, bislang mit deutlich weniger Durchsatz, aber stabil. Mamy koniec ropy w PCK w Schwedt. No i to jest taki pierwszy kamień milowy teraz dla tej rafinerii. Rafineria od początku roku współpracuje tylko z innymi dostawcami. Na razie mamy znacznie niższą przepustowość, ale jest stabilnie, pisze o tym prasa niemiecka. Und dann jetzt auch Sachsens Energieminister geht von vorzeitigem Kohleausstieg aus. Das ist ja auch so Rückhalt für Minister Habeck. No i też minister energetyki Saksonii zakłada, że przedwczesne odejście od węgla jest możliwe i tym samym popiera pomysły ministra Habecka. Wczoraj mówiliśmy na ten temat. No ale słuchajcie, to wyjście z węgla w Niemczech wcale tak łatwe nie będzie. Dlaczego? Bo na razie Niemcy potrzebują więcej tego węgla. No i teraz związana z tym jest następna wiadomość. Deutsche Welle. Polizei räumt Sperren bei Braunkohledorf Lützerath. Policja usuwa bariery, usuwa protestujących w wiosce Lützerath. O co chodzi tam w tej wiosce? Im Streit um den Tagebau Garzweiler rückt die Polizei auf das von Aktivisten besetzte Lützerath vor. Tu mamy spór o kopalnię odkrywkową Garzweiler. Tam ta kopalnia jest rozszerzana, jest rozbudowywana, dlatego musi być teraz wysiedlona ta mała wioska Lützerath. No i ta wioska jest właśnie okupowana przez aktywistów klimatycznych. No i teraz policja wczoraj, że tak powiem, próbowała się z nimi rozprawić. Co tam dokładnie się działo, zaraz zobaczymy w materiale wideo, ale teraz ciekawy jeszcze jest temat tego, skąd ci w ogóle aktywiści się biorą. Na ten temat pisze Business Insider. So viel Gehalt bekommen die Klimakleber von der letzten Generation. Ein Berliner Verein überweist Klimaaktivisten Gehälter. Co okazuje się, że będąc takim aktywistą klimatycznym można zarabiać. Tyle zarabiają klimatyczni właśnie aktywiści ostatniego pokolenia, to Letzte Generation, tak się oni nazywają. Berlińskie Stowarzyszenie przekazuje pensje właśnie aktywistom klimatycznym. No dobra, teraz zobaczymy, jak to wyglądało tam w tym całym sporze o tak zwany Tagebau Garzweiler. Zapraszam na materiał Tagesschau.
Zusammenstöße bei Vorbereitungen für Räumung von Lützerath. Klimaaktivisten bewarfen Polizisten mit Steinen, Flaschen und Böllern. Zuvor hatten sich Aktivisten hinter einer brennenden Barrikade postiert. Der südwestlich von Düsseldorf gelegene Ort soll ab Donnerstag geräumt werden, um dem dort geplanten Braunkohletagebau Platz zu machen.
Corona-Welle in China, Wirtschaftsweise erwartet neuen Einbruch bei Lieferketten. Mamy cały czas problem wirusa w Chinach. No i tutaj doradcy gospodarczy spodziewają się kolejnego załamania łańcuchów dostaw. Wachsende Geldvermögen, Deutsche sparen trotz Inflation, rosnące aktywa finansowe, Niemcy oszczędzają pomimo inflacji, pisze o tym Spiegel. Und Bundesbankpräsident erwartet lediglich milden Abschwung, natomiast tutaj prezes Bundesbanku spodziewa się łagodnego pogorszenia koniunktury w Niemczech, mówi o tym, że wcale nie będzie z tą gospodarką tak źle. Starker Arbeitsmarkt macht Hoffnung für die Konjunktur. Business Insider. Business Insider pisze też o tym, że silny rynek pracy daje nadzieję gospodarce. Już wczoraj o tym mówiliśmy, że mamy teraz w chwili obecnej rekordowo wysoką liczbę osób zatrudnionych w Niemczech. No i jeszcze a propos tego zatrudnienia, <clears throat> IG Bau fordert Verdoppelung des Personals im Kampf gegen Schwarzarbeit. Es geht vor allem um illegale Beschäftigung auf Baustellen. No i Związek Zawodowy IG Bau wzywa do podwojenia liczby pracowników w walce z pracą nierejestrowaną, czyli urzędników, którzy mieliby sprawdzać, kto tam nielegalnie pracuje w Niemczech. Przede wszystkim chodzi tutaj o zatrudnienie na budowach. Gut, und noch eine Nachricht aus Polen. Jeszcze oczywiście musimy spojrzeć w kierunku Polski. Wiadomość jedna dzisiaj. RBB Grenzverkehr in Słubice. In Słubice kann trotz Steuererhöhung weiterhin günstig getankt werden. RBB pisze o tym, że pomimo podniesienia podatku VAT w Polsce z powrotem na 23%, cały czas w Słubicach na przykład można tankować taniej, niż jest to w chwili obecnej w Niemczech. Także opłaca się do tej Polski po paliwo przede wszystkim pojechać. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Miłego i pełnego sukcesów dnia Wam życzę. Beste Grüße von mir. Tschüss.